Zapraszam serdecznie na nowy kurs języka suahili. Witam serdecznie w kolejnej, siódmej już części naszego kursu języka kiswahili. I dzisiaj kolejna porcja słówek, kolejna porcja tych, które będą opisywać nasz dom, nasze mieszkanie oraz już pierwsze czasowniki i pierwsze czynności. Zapraszam serdecznie. Nyumba, dom. Nyumba, nyumba, dom. Nyumba. Chumba, pokój. Chumba, chumba, pokój. Chumba. Ukuta, ściana. Ukuta, ukuta. Dirisha, okno. Dirisha, dirisha. Mlango, drzwi. Mlango, mlango, drzwi. Dari, sufit. Dari, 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 sufit. Sakafu, podłoga. Sakafu, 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 podłoga. Kitanda, łóżko. Kitanda, kitanda, kitanda. Meza, stół. Meza, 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 stół. Kiti, krzesło. Kiti, kiti, krzesło. Kiti. Kwenda, iść. I to już pierwszy czasownik. Kwenda, iść. Kwenda, iść. Kula, jeść. Kula, kula, jeść. Kunywa, pić. Kunywa, pić. Kunywa. Kusema, mówić. Kusema, Kusema, mówić. Kusema. I kusoma, kusoma, czytać. Kusoma, czytać. Kusoma, kusoma, czytać. Poznaliśmy kolejne 15 słówek i warto je sobie jeszcze raz przypomnieć. Spróbujmy. Nyumba, chumba, ukuta, dirisha, mlango, dari, sakafu, kitanda, meza, kiti, kwenda, kula, kunywa, kusema, kusoma. I jeszcze raz. Nyumba, chumba, ukuta, dirisha, mlango, dari, sakafu, kitanda, meza, kiti, kwenda, kula, kunywa, kusema, kusoma. Zapraszam serdecznie na kolejną lekcję naszego kursu języka kiswahili. Tuonane baadaye.